Jak widzieliście we wczorajszym odcinku Paliona, Grimace Shake posuwa się coraz dalej i robi coraz to większe szkody na Palionowie. Zaraza Grimisa już nie tylko jest na Wojanowicach, ale także swoje żniwa zbiera we wiosce Paliona. Jeśli nie oglądaliście ostatniego filmu na temat Grimace Shake, to bardzo serdecznie Was zachęcam, ponieważ gościnnie wystąpił w nim Palion. Dzisiaj natomiast specjalnie dla Was na odcinek zaprosiłem Dave'a. Cześć Dave, bardzo miło, że zgodziłeś się u nas wystąpić.
Witam serdecznie ciebie, Oskar, i witam wszystkich widzów kanału Lamimy. Dzień dobry.
Bardzo Wam dziękujemy za każdą zostawioną łapeczkę do góry oraz pamiętajcie, że jeśli nasze filmy Wam się podobają, to kliknijcie tą magiczną łapkę w górę pod filmem. Was to nic nie kosztuje, a nas raduje i nie czuję jak rymuje. Grimace Shake okazuje się mieć dużo większe moce niż każdy z nas wcześniej się spodziewał. We wczorajszym filmie Paliona posunął się on do takiego stopnia, jak wyrzucenie taty hejtera z Palionowa. Więc co będzie działo się dalej z Dariuszem? Tak naprawdę ciężko powiedzieć. Natomiast z ostatnich informacji wynika, że założył własnego TikToka, gdzie podobno wstawia krótkie filmy z Palionowa. Jeśli chcecie, to możecie tam wejść i śledzić jego poczynania i możecie na przykład mnie informować, jak i ekipę z Palionowa o tym, co aktualnie się u niego dzieje. Naprawdę będę wam bardzo wdzięczny. Grimace Shake w jakiś sposób przeteleportował tatę hejtera poza Palionowo. Tylko co będzie dalej? Czy Grimace Hater przejmie jego miejsce jako władcę Palionowa i każdy będzie musiał mu się podporządkować? Czy istnieje jakiś sposób na to, aby chociaż w małym stopniu zwalczyć jego siłę, aby ekipa Palionowa była w stanie oprzeć się mu? Dave, czy myślisz, że uda wam się kiedyś pokonać Grimace Shake'a?
Wydaje mi się, że już jesteśmy na ostatniej prostej, żeby pokonać Grimace Shake'a, bo ogólnie sprawa wygląda tak, że jest ten oddech smoka, sprawdziliśmy to u mnie na filmie, czy to działa i faktycznie coś działo się z Grimace'em. Wydaje mi się, że teraz wystarczy tylko skombinować jakieś lekarstwo właśnie oparte na tym oddechu smoka i będzie pokonany. I uda nam się wyciągnąć hejtera.
Kwestia pokonania Grimace Shake'a na Palionowie to tak naprawdę kwestia czasu. Mam nadzieję, że tak samo jest i na Wojanowicach, ponieważ Dave na swoim filmie pokazał bardzo ciekawy sposób, który miałby rzekomo hamować zachowanie Grimace Shake'a i być pewnym tropem do jego pokonania. Tylko czy faktycznie to wystarczy? Ja uważam, że cała ta sytuacja jest dużo bardziej skomplikowana, jak to wygląda i zdecydowanie to nie wystarczy. Będzie trzeba podjąć zdecydowanie bardziej radykalne kroki, takie jak na przykład próba zabicia go, aby przekonać się, czy Grimace Hater się odmieni. Oczywiście trzeba brać na siebie ryzyko ewentualnych konsekwencji, takie jak m.in. strata hejtera. Jednak należy pamiętać, przez kogo owa sytuacja ma miejsce. Czyli oczywiście przez tatę hejtera, który przez swoją lekkomyślność dał Grimace Shake'a hejterowi. Dariusz ma bardzo różne relacje z członkami Palionowa. Z jednymi ma lepsze, na przykład z Dave'em, ale także zdecydowanie bardziej negatywne, jak na przykład ze Szczypsonem. Jakie będą twoje relacje z tatą hejtera po zakończeniu tej całej sytuacji?
Ja ogólnie, mimo wielu spin z tatą hejtera, że nie porozumieliśmy się w kilku kwestiach, to wydaje mi się, że to jest bardzo dobry pracodawca, jeszcze lepszy wspólnik i będziemy, przynajmniej ja bym chciał dalej z nim pracować, bo mi się z nim śmiesznie pracuje, bardzo fajnie mi się z nim rozmawia i genialnie, wydaje mi się, robiłoby się z nim interesy.
Tata hejtera okazuje się nie być do końca tym, kim był wcześniej, ponieważ coraz to bardziej przypada w gusta członków Palionowa. Na samym początku wątku z tatą hejtera postać ta była zdecydowanie nacechowana negatywnie, lecz jak jest dzisiaj? Jak się okazuje, coraz więcej osób z Palionowa jest w stanie zaakceptować jego obecność, oczywiście pod paroma warunkami. Jednak są one na tyle poważne, że nie wiadomo, czy tata hejtera się na nie zgodzi. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie tę postać i czy chcielibyście, aby została z wami na dłużej? W mojej opinii ta postać jest bardzo ciekawa, aczkolwiek nie do końca bym jej ufał, ponieważ jej intencje są bardzo, bardzo pod znakiem zapytania, ponieważ tak jak mówiłem, wcześniej był zupełnie inną postacią jak jest dzisiaj, więc czy to tylko przykrywka, czy może faktycznie się zmienił? Czy wyrzucicie tatę hejtera z Palionowa, jeśli to wszystko się skończy? Bo nie oszukujmy się, ale jednak on naprawdę ponosi wielką winę za swoje czyny na Palionowie.
Ja ci powiem tak, no ludzie się zmieniają, ja sam chciałem wkopać tatę hejtera, ale ostatnio widzę, że to jest dobry człowiek. On jest trochę boomerem, bo ma tam te 45 lat, więc wydaje mi się, że on ma dobre wartości w sobie, tylko może nie umie ich przekazać dobrze ludziom i wydaje mi się, że na początku dużo odwalał, dużo robił złych rzeczy, ale teraz wydaje mi się, że to jest dobry człowiek i warto mu odpuścić te rzeczy, które robił i może nawet niech zostanie takim prawowitym członkiem Palionowa. Tylko niech odda koronę Palionowi, wiadomo.
Przez cały ten czas, kiedy funkcjonuje Palionowo, pojawiało się naprawdę wiele różnych postaci. Te dobre, ale też i te złe. Jednak Grimace ma w sobie coś, czego nie ma żadna inna wcześniejsza postać. Przede wszystkim jest to, że jest ona na dwóch zaprzyjaźnionych wioskach, czyli na Wojanowicach i na Palionowie. A także najważniejszą rzeczą jest to, że Grimace może zmienić się każdy, kto wypije Grimace Shake'a.
Wydawałoby się, że jest bardzo proste rozwiązanie. Wystarczy nie pić Grimace Shake'ów i je gdzieś schować. Jednak jeśli oglądacie filmy z Palionowa, to wiecie, że Grimace ma w sobie coś, co powoduje, że jego znakomity węch wskaże mu nawet ukryte Grimace Shake'i. Jednak co jeśli istnieje jakiś blok, który jest w stanie zablokować jego węch? Na przykład wełna, która ma strukturę, która mogłaby pozwolić na zatrzymanie zapachu Grimace Shake'a. Jest to pewien sposób, który zdecydowanie ekipa z Palionowa powinna spróbować. Czy na Palionowie wcześniej była postać tak zła jak Grimace i tak bardzo groźna? Pamiętasz może, kto to był?
Wiesz co, chyba tak silnej, nie wiem, czy nie był tak silny Herobrine i ma bardziej mały Herobrine, ale on był na tyle mało groźny, bo był krótko. Szybko się z nim uporaliśmy i nie było dużych problemów z nim. Wiem, że groźny swego czasu był też Yeti, nie przez to, co się działo w Minecrafcie, ale to, co robił w prawdziwym życiu, że był po prostu straszny, gigantyczny dalej jest, prawda? Ale wydaje mi się, że Grimace to jest coś nowego, taki nowy problem, bo on nie jest typowym takim problemem, bo zazwyczaj dało się poradzić w jakieś takie proste rzeczy. Tutaj mamy ten problem, że każdy może stać się Grimace'em po wypiciu tego shake'a, więc nie wiadomo po prostu, ilu takich Grimace'ów może nagle się zrodzić, bo może komuś odbić i po prostu wypije tego Grimace shake'a i będziemy mieli dodatkowy problem. To tak nigdy nie było, żeby problem mógł się rozrosnąć na kilka etapów.
Miejmy nadzieję, że sytuacja na Palionowie wkrótce się poprawi i uda im się przezwyciężyć złego Grimace Hatera i uratują prawdziwego hejtera. Jednak co będzie dalej? Obserwujcie koniecznie wszystkie kanały osób z Palionowa, aby dowiedzieć się jako pierwsi. Ja dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Ja oczywiście byłem Oskar z kanału Lamimy.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich widzów kanału Lamimy.
Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, a jeśli film Ci się spodoba, to dostaw łapeczkę do góry. Napisz w komentarzu palionowo, a ja przypnę wam serduszko. Do następnego razu, trzymajcie się, no i hej!